Siemanko, tu Wilka, Aware and Capable Citizen Group. Witam na kanale i na strzelnicy myśliwskiej Jancykówka, gdzie znajdujemy się od pewnego czasu i strzelamy sobie Tier 1 Challenge, czyli takie wyzwanie. Dziś ćwiczenie czwarte, które jest klasycznym Bill Drillem. Dystans 7 yardów, cel kartka A4, czyli korpus. Oddajemy 6 strzałów. Postawy wyjściowej. Reżim czasowy tego ćwiczenia na poziom pierwszy 2 sekundy, poziom drugi 2,2, poziom trzeci 2,5 sekundy. 6 strzałów na dźwięk timera. Postawą wyjściową jest postawa frontalna do celu, gdzie dłonie są złączone palcami na wysokości mostka lub splotu słonecznego. <clears throat> Mój czas 2,48, czyli mieszczę się czasowo w reżimie Tier 3. A teraz zobaczymy, jak celność. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystko w celu, więc jest, tak jak mówiłem, 2,48 to jest reżim Tier 3. Zmieściłem się w tym czasie. Reżim Tier 1 jest dla mnie w dalszym ciągu jeszcze przynajmniej nieosiągalny, ale będziemy nad tym pracować, bo po to się strzela takie właśnie ćwiczenia, żeby wiedzieć, gdzie się jest, w którym momencie, nad czym trzeba pracować. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie kanału. Proszę o kolejne lajki, suby, komenty, udostępnienia, pomoc w rozwoju. W następnym nagraniu ostatnie ćwiczenie podsumowujące, gdzie też wrzucę grafikę, która będzie podsumowywała wszystkie 5 ćwiczeń wchodzące w zakres tego wyzwania. Trzymajcie się, do następnego. Świadomość i kompetencja.